Hej, witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Minecraft. Dobrze. Już wracamy, bo ja tutaj przyszedłem tylko po to ciemne drzewo i wracamy, bo chcę zrobić magazyn. Dobra, chodź piesku, jedziemy. Tak, prosto tam. Może jeszcze trochę biorę kaktusów. O, ale mi się tnie. Dobra, biegniemy. Ale zachodzi słońce, co za bullshit. Ja znowu nie włączyłem stopera, co za drugi bullshit. Poczekajcie chwilkę. Gdzie ty masz stoper? Dobra, jestem znowu. Włączyć musiałem sobie stoper. Dobrze, i teraz to się jeszcze prześpię w dziurze. Tak, w dziurze, w dziurze. Na dół. Jeszcze jeden na dół. Kopiemy dół. Zamykam. Oświetlam. <clears throat> Kładziemy się spać. Dobrze. Bierzemy łóżko, bierzemy pochodnie. Rozbijamy pies. I idziemy dalej. On się telepnie. Teleportnie, nie telepnie. Bo telepać to się można inaczej. Dobra, biegnijmy. Jeszcze tylko 400 metrów to mało. <laughs> Rączka. Mija drżyg. To biegniemy. Mam inne ustawienie mikrofonu, a więc myślę, że będzie mnie dobrze słychać, ale nie wiem tego. Tego to ja nie wiem. I to niedługo się dowiem. Kurczak tam był. Ale nie zabiję go. Niech żyje dalej.
Jeszcze w następnym odcinku dam wam tego seeda i zajmę się hodowlą. Nie, nie hodowlą, farmą. Tak, farmą, dobrze usłyszeliście. Farma. Czyli zboże, trzcina i kaktus. No już. Już widzę nasz dom. Glina. Dzisiaj nie wiem, może ten odcinek podzielę na party i zrobię tak, że bo długo mi zajmie robienie tego magazynu, po prostu będę robił go, zrobię cięcie i od nowa. Chyba tak zrobię, nie wiem. Zrobię cięcie, w tym czasie zrobię magazyn i znowu włączam i zobaczcie, jak już on by wyglądał. Nie wiem, czy by tak zrobić. I nie wiem, czy on pod ma być, czy nad. Znaczy, czy na. O, ile sadzonek. Dobrze. Chodź, psie. Psie. Chodź. Mam wełnę? Mam wełnę. Au. Kurdełe. Raz, dwa, trzy. Pies. Pies, chodź. Pies. Gdzie jest pies? Łoda. Pies, chodź. Chodź tu, psie. Siedź. I cię popcham tam. Chodź. Piesek, chodź, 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 chodź. Tu, no chodź. Kurde, chodź psie. Pies, chodź. Chodź pies tu. Pies. Pies. Chodź tu. Dobra, ale stój, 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 stój. O, chodź tu. Chodź. Chodź. Ho, mam cię. Dobra. Muszę go popchać do tego.
O mój Boże, no wchodź. Wchodź tu, durny psie. Wejdziesz ty czy nie? Mam pomysła. Tutaj mam kobla. Mam drewno. Zara, no. Do budy psie. Dobra, no i wchodź. Dobra, siedź tam. Dobry pies, dobry. Nakarmię cię. Amciu, amciu. Dobra. Jeszcze teraz. Tak, zrobię to na powierzchni. I jak go zrobię, widzimy się znowu. Hej! Witajcie i tak oto wygląda skończony magazyn. Tak, tu nie wsadziłem tabliczek, ponieważ no już się przyzwyczaję na pewno gdzie to jest. A więc no układajmy. Tutaj będzie cobblestone, tutaj będzie drewno, tutaj takie sandstone, glina i dirt, tu surowce, tyle. Jedzonko, roślinność, a nie to, moby. Tutaj będą patyki i takie różne. Tutaj jest, tu jest, jest, czego jeszcze nie zrobię? Tu jest.
Co mi jeszcze będzie potrzebne? No to nie, tutaj będą inne. Czyli tutaj... A tutaj nie. Tak, tutaj inne, czyli też narzędzia. Idę jeszcze po rzeczy, które zostawiłem tam. W moim domu. Ładnie mi wyszedł ten magazyn według mnie. Połączenie czarnego i białego drewna. Desek, ten nazywa. Dirt trochę potrzebuję. Dirt. Dwa razy mi się Minecraft crashował podczas cięcia. Nie wiem czemu. Dobra, musiałem włączyć jeszcze raz stoper. I lecimy. Bierzemy to wszystko. Jeszcze sobie dziś teraz przetopię upiekę mięso, tylko muszę wziąć węgiel. A więc to damy tak. Do tego będzie to, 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 i to, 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 to. Do tego wejdzie to i to. Do tego tutaj jest nic, więc tutaj biorę charcoal. Tutaj to. Chociaż to wezmę przetopię. Tu, to, to. Oj, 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 oj. To, to. Tu, to, to. Tu. Nic. Czyli tutaj muszę włożyć to i to. Dobra. Idę upiec. Upiekę. Dobrze już. Tutaj tą skrzynkę mogę zniszczyć. Długo się niszczyła. To jest skrzynka do skrzynki. Drewno. I to chyba tyle w dzisiejszym odcinku. Wiem, może był krótszy, ale nic. Do następnego odcinka, wtedy już wam dam seeda i zrobimy farmę. To cześć!